This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Witam. Dzisiaj o podłożu, bo w akwarium jakieś musi być. Dla mnie akwarium bez podłoża to nie akwarium, chyba że tarlak. Normalnie jest tak, że w domu akwarium jest ozdobą, odzwierciedleniem jakiegoś tam świata podwodnego. No i podłoże musi być. Tak jak jest na przykład w każdej rzece czy tam innym jeziorze. Każdy robi wedle gustu. Podłoża są różne, takie jak żwir, piach, podłoże aktywne, substrat, ziemia ogrodowa. No i właśnie, tutaj się skupimy. Ziemia ogrodowa. Jest to podłoże, które będzie w moim zbiorniku. Czy to najlepsze podłoże? No, tego nie twierdzę, ale wiem, że na pewno się sprawdza. Rośliny rosną bez problemu. W akwarium działa wszystko tak jak należy i nic złego naprawdę się nie dzieje, pomijając stereotypy. Jak ktoś chce prowadzić proste akwarium i nie nawozić w postaci płynnej, czy tam innymi kulkami gliniano-torfowymi pod rośliny, ziemia ogrodowa na pewno zrobi robotę. Tak naprawdę jest to najprostsze i najtańsze rozwiązanie dla akwarium. Bo to jest tak, że ziemia ogrodowa to nie jest sama ziemia, to jest w dużym skrócie baza do wykonania podłoża, bo w skład takiego bezobsługowego podłoża wchodzi zresztą, jak już wiecie, właśnie piach, żwir czy tam inne rzeczy. Nawet torf można zastosować. I taka mała uwaga. Jeżeli wybierzecie się do jakiegoś sklepu zoologicznego, postawionym tam na przykład na akwarystykę i poprosicie o radę, to na 90% sprzedawca poleci Wam bez wahania od razu substrat, podłoże aktywne i nie do końca jest tak, że mówię, że jest to złe. Jest spoko, tylko że chodzi tutaj o cenę, bo za niektóre firmy trzeba zapłacić z 70 do 100 zł za 5 litrów podłoża. A tutaj naprawdę zobaczycie, że można to zrobić za grosze. W taki sposób, jak ja to robię. Dobra, <clears throat> to zaczynamy. W pierwszej kolejności będzie trzeba się z ziemi pozbyć jakichś tam większych kawałków drewna. Większych, mniejszych, to co zauważę, bo jak coś przeoczę, to tak naprawdę też nic złego się nie stanie. Nie o to chodzi. Żeby też tak się jakoś nad tym bardzo spuszczać, ale jednak polecam wybrać takie większe kawałki kory. Teraz porobimy trochę mieszu, mieszu. Tak już wcześniej się trochę mieszałem tutaj i nie zauważyłem, żeby tego jakoś tam dużo było, ale jednak trochę jest właśnie tej kory. No i dlaczego i jaka to jest ziemia? Nie będę was oszukiwał, że to jest najtańsza ziemia.
ogrodowa, jaką kupiłem po prostu w najlepszym sklepie na świecie. <laughs> Nie, oczywiście bez reklamy. Nie, w Biedronce kupiłem. Cena za 20 litrów to jest 6,99. Dokładnie 6,99. A czemu wybrałem najtańszą? No bo nie oszukujmy się, jeżeli ta ziemia kupiona w Biedronce jest najtańsza, to można czytać między wierszami i o czymś to świadczy. Po prostu chodzi o to, że ziemia za taką cenę jakieś nawozy tam ma, ale nie ma ich na pewno dużo. A o to nam chodzi, bo jakbyśmy wzięli taką droższą ziemię, gdzie miała na przykład bardzo dużo nawozów, przystworzyłoby to nam po prostu, albo mogłoby przystworzyć nam problemów. Dużo by ziemia oddawała do słupa wody i moglibyśmy sobie z tym nie poradzić, a nawet się zniechęcić. Już byśmy więcej nie chcieli takiej zastosować. Więc lepiej bezpiecznie, tak jak mówię, ziemia naprawdę tania, nawozów ma mało. I tak jeżeli chodzi o zbiorniki na ziemi ogrodowej, to przez pierwszy tydzień będzie trzeba podmieniać częściej wodę, na przykład co 2 dni, tam z te 20% czy więcej, żeby się to ustabilizowało trochę. Później już tak normalnie, raz w tygodniu, ale przez te pierwsze tydzień, 2 tygodnie wypadałoby. Już tutaj większych rzeczy nie widzę specjalnie, bo mieszam, mieszam to subtelnie. Dobra, następną rzeczą, którą dodaję do ziemi ogrodowej, jest to po prostu glina. Z racji tego, że ziemia ogrodowa składa się z torfu w większej części, to nigdy nie używałem i nie będę używał kulek gliniano-torfowych. Po prostu wolę dosypać sobie glinę. Torf tu jest, a z gliny zawsze, jak chcecie porobić sobie takie kuleczki, gdzie rośliny to na przykład lubią, to wystarczy, że namoczycie sobie taką glinę trochę, ulepicie sobie jaki tam kształt chcecie, wysadzicie do piekarnika i będziecie mieli. Ja po prostu robię to w ten sposób. Dobra, mało trzeba dosypać.
O, zobaczcie. To jest tak naprawdę nic skomplikowanego. Jeżeli komuś zależy trochę naprawdę na budżecie, żeby na przykład zainwestować potem w rybki czy coś, żeby nie tracić dużo pieniędzy na substrat, można to zrobić w prosty sposób. Nie no, nie żałujemy tego. Następną rzeczą, którą będziemy dodawać, będzie to taka drobna ceramika. Ja ją dodaję po prostu z jednego powodu. W sumie z dwóch. Chcę, żeby było jak najmniej stref beztlenowych. I dzięki temu też ta ziemia nie będzie taka zbita. Będzie taka bardziej pulchniejsza. I mieszamy dalej. No w międzyczasie jeszcze jak nie wyłapaliśmy czegoś na początku, to wyłapujemy to teraz, jeżeli chodzi o te jeszcze kawałki kory. Ale tak jak mówiłem, jak coś przeoczymy, nic złego się nie stanie. Jeszcze dosypiemy. Bo na to akwarium ogólnie co będzie u mnie już stało lada dzień, to mi się wydaje, że z dwie takie miski musiałbym zrobić, żeby usypać tak z 1 centymetr. I jeszcze jest zasada taka. Jeżeli już robimy akwarium na ziemi ogrodowej, no to wiadomo, że tego będzie z centymetr półtora. I na to to już wedle uznania, czy piach, czy żwir. Ale ja tutaj chciałem powiedzieć o siatce budowlanej. Ja chyba nie będę jej stosował. To jak przesadza się roślinę bez siatki, to wiadomo, jest prościej z siatką, to już całe dno się podnosi, jak te rośliny tam się wplotą w to wszystko i tak dalej. Ja nie jestem właśnie taki cierpliwy, ale mam nadzieję, że teraz wytrzymam bez ruszania w podłożu. Dlatego chyba nie będę stosował siatki. Bo jak się roślinę jest łatwiej wyrwać. Chwilę tam woda będzie zmęcona w tym jednym miejscu, ale zaraz będzie przefiltrowana. Także nie będzie się o co martwić. Dobra, następną rzeczą, którą dodaję, Jest żwirek rzeczny. Tutaj jest gradacja od naprawdę od najdrobniejszego do 1-2 cm. On jest też wymieszany z lawą wulkaniczną. Bo lawę wulkaniczną bardzo lubią roślinki. Czerpią z nich tam zawsze wartości odżywcze. No i to jest następny powód, że ziemia nie będzie taka zbita. Dlatego to dodaję. Będzie mniej stref beztlenowych. Kurde, przesadziłem z tą miską trochę. Nie mam większej po prostu. No ale tak jak mówię, do akwarium będę musiał zrobić z dwie takie. Dodajemy więcej. I wszystko jeszcze raz mieszamy. Zapomniałem o jednej rzeczy. Zaraz po nią pójdę i Wam pokażę, co jeszcze dodaję do podłoża. U mnie też wiadomo, rośliny nie będą jakieś takie bardziej hiper, super wymagające, dlatego to na pewno wystarczy, bo jak ktoś chce prowadzić akwarium roślinne, to musi sprawdzać regularnie parametry wody. Ale u mnie to będzie akwarium low-tech. Zobaczcie, ile tego wyszło i to naprawdę za grosze. Żwirek, jak każdy, kto już prowadzi akwarium, to ma, a jak nie, to naprawdę po taniości kupi. Ziemia ogrodowa 6,99 w Biedronce. Czy tam w innym sklepie możecie kupić, tylko chodzi o to, żeby kupić najtańszą. Wtedy ona na pewno będzie miała mniej tych nawozów. Dobra. Czekajcie chwilę. Zaraz Wam pokażę, o czym zapomniałem. Chodzi tutaj o zeolit. Go też dodajemy, znaczy ja dodaję. <clears throat> Dodajemy go też tak trochę, nie za dużo, nie za mało, tak na oko. On też w tym wszystkim powoduje, że ziemia będzie bardziej pulchna, nie będzie taka twarda, zbita. No i też wiecie, jakie właściwości ma zeolit. Wyciąga z akwarium, przynajmniej w tym pierwszym momencie zakładania, co się dodaje do słupa wody, te azoty, azotyny, te związki niebezpieczne dla naszych rybek. I jak go zastosuję w podłożu, to on też będzie spełniał swoje zadanie. W pierwszej fazie będzie wyciągał tego naprawdę dużo. Dopiero później, jak akwarium się ustabilizuje i dla roślin będzie brakowało tych składników odżywczych, azotu i tak dalej, to on to wszystko, co wchłonie, będzie oddawał potem z powrotem w jakimś tam stopniu większym czy mniejszym. Ale tak będzie. Kurczę, zobaczcie, naprawdę duża micha podłoża. Ale nie, raczej będę musiał zrobić drugą. Jeszcze. Do akwarium. Żeby usypać tą warstwę 1 cm 1,5. To by było na tyle. Podłoże, jak widzicie, już zrobiłem w bardzo prosty sposób. Możecie zrobić to tak jak ja. Ja po prostu pokazałem, jak ja to robię. Mogę Was zapewnić, że takie podłoże się sprawdza. Nic złego się nie dzieje. Zamiast kupować na przykład substrat, to to jest prosty sposób, żeby zaoszczędzić trochę pieniędzy, a podłoże na pewno zrobi robotę. Tak jak mówię, możecie się mną sugerować, nie musicie. Ilu akwarystów, tyle przepisów na podłoże do ich zbiorników. Tutaj jestem Wam w stanie zagwarantować, że na pewno robi robotę. I krzywdy Wam w akwarium nie zrobi. Tylko w pierwszym tygodniu, w pierwszych dwóch tygodniach częstsza podmiana wody. I to nie będzie tak, że ziemia się wyjałowi za jakiś czas. Producenci akwariów mówią, że restart albo że restart powinno się robić na przykład co 5 lat, że silikon tyle trzyma, więc to chodzi w założeniu o to, że co tyle byśmy zmieniali swoje zbiorniki, ale dobrze wiemy, że tak nie jest. Dobra, to jest mój sposób. Nie mówię, że jest najlepszy, nie jest najgorszy. Po prostu robię to tak ja. Pozdrawiam.